Krabeczki, znalazłam te kotki w śmieciach. A więc historia jest taka, że byliśmy sobie na spacerze. Było takie śmieci, ale to nie były duże śmieci, tylko to były takie małe. I moja babcia słyszała miauczenie. Poszła sprawdzić i okazało się, że tam są te cztery piękne, małe koteczki. One były całe chude, kleszcze miały takie model. Tak się nazywa ten kotek, bo jest bardzo piękny. Miał tutaj na ogonie takiego dużego kleszcza. Dosłownie nigdy tak dużego kleszcza nie widziałam, jeszcze na takim małym kotku.
Tak, ten zawsze jak je, opowiedz, on jest taki śmieszny, dlatego ma na imię Pirania, bo on jak je, to tak warczy.
No i byliśmy z nimi u weterynarza.
Tak, teraz zobaczcie całą historię, jak wyglądała nasza wizyta u weterynarza. No powiedz.
Dokładnie.
I widzę, że ilość, stosunek ludzi do kotów, to się zgadza.
Chodzimy. Tak, jest równy.
To jest chłopak, to też jest chłopak, to też jest chłopak.
Taki, nie? Same chłopaki.
Coś podobnego. Więc to generalnie wygląda tak, że jeżeli one będą miały wszystkie testy ujemne, czyli będą relatywnie zdrowe, to możemy się zacząć odrobaczać.
A czy my wieczorem dzisiaj będziemy mogli je wykąpać? Bo taki szampon dla kotów kupiłam. Czy jeszcze się wstrzymać?
Szczerze mówiąc, ja bym je chciała takim w miarę bezpiecznym preparatem natrzeć, więc raczej dzisiaj jeszcze kąpanie nie, ale już tak powiedzmy za 2 dni też, żeby już po prostu te pasożyty były martwe, żeby spokojnie to z nich zmyć, no to tak spokojnie za 2 dni.
Dzisiaj nie. Dobrze, dobrze. Dobrze.
Jedna ważna rzecz, ten czarny po wsadzeniu mu patyczka, jak mu robiłyśmy test na panleukopenię, ma tam jakąś krew, więc tutaj trzeba by się przyuważyć, czy to wynika na przykład rzeczywiście z tego zarobaczenia.
Mhm.
I tak, testy na panleukopenię oraz na białaczkę każdy ma ujemny, więc to jest na ten moment najważniejsze w zasadzie, no bo są to choroby no, śmiertelne.
Mhm. Tak.
A teraz zobaczcie, jak ich pierwszy raz karmiliśmy. Ja nie wiem, czy one były porzucone, czy się tam urodziły, bo matki nie znaleźliśmy, ale jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam je uratować i uwaga, adoptować.
Będą wam szpakusa. No, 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 no. Muszę ci zabrać to, ci małża plastik. Uczy, bo się boi, że mu ktoś zabierze.
Jedz. No jedz, spokojnie.
Jezus, on talerz je, widziałaś to, jak chwycił talerz? Teraz będą kotki jadły drugi raz w swoim życiu. Ten czarny dalej mruczy, bo się boi, że mu ktoś zabierze.
Jedz. No jedz.
Ręczniczki szykujemy dla kotków.
Model, pirania, Gizmo,
Gizmo? Gizmo albo jak? No, jak Providence jeszcze nie wiemy.
Providence. A ja mówię na niego Providensik.
Nie wiadomo, trzeba zagłosowanie zrobić.
I to jest...
Tigerek.
Tak, Tigerek.
No to idziemy.
Idziemy.
Idziemy na kąpanko.
Super misją.
Będziemy kąpać towarzystwo. Wiesz, w którym miejscu się zatrzymuje? <laughs> Musimy obciąć pazurki. Jeden. Jedna łapka jest zlepiana.
Nie podoba mu się, to ja spróbuję. Gizmotek jest gotowy. Gizmotek albo Providence. Jak on ma mieć na imię? Bo on mi przypomina Gizmo, dlatego mówię na niego Gizmuś. Ale było też propozycja Providence, więc głosujcie w komentarzach, jak on ma mieć na imię. Providence czy Gizmotek? Pierwsze kąpanko. Pomalutku, pomalutku. Super. Już można je masować, tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie, ślicznie. No co mój Gizmotku, no co ty najbrudniejszy byłeś, co? I płuczemy, tak, kolejnego. Już prawie są suchutkie, tak. Każdy grzeje kotka, pokaż, jakiego ty masz. Ty masz Tigerka, tutaj jest ten nasz Gizmo Providence, nie wiadomo jak ty będziesz miał na imię. I tutaj ten nasz najdrobniejszy i model, tak. I wszyscy już teraz się grzeją.
On w każdej formie pięknie wygląda.
No super, nic tylko spać. Kochani, teraz są kotki w salonie, bo zmiana temperatury i jak się obudzą, to będzie pierwsze wejście na salony.
A teraz krabeczki z mikrofonem. Sekret jest taki, że trzeba im pod bródką. To nie potrafi otworzyć oczu.
Podoba się? A tam są rybki! Chyba nie będziesz rybek łowił. O nie. Teraz czekam na Alesję i Arno pod szkołą i jedziemy do pani weterynarz na kontrolę. Pierwsza?
Cześć!
No jeszcze tylko na Arnusia czekamy, tak?
Tak, idzie.
Idzie?
Tak.
I jedziemy na kontrolę. Tak jest!
Jesteśmy w przychodni Danwet. Idziemy na kontrolę. Jesteśmy już u pani doktor i będziemy sprawdzać.
Będziemy sprawdzać kotki, ale chyba jest wszystko okej.
Czy wszystko jest ok?
No bo to rodzeństwo, także wszystko jest dobrze.
Okej,
No tak, tak, tak. No już. O nie! Wpadł do rosołku.
On będzie teraz cały tłusty.
To nic, wykąpiemy je, bo one i tak mają taki środek od weterynarza. Teraz jedzą pyszny domowy rosołek z mięskiem, delikatnie, delikatnie.
Jezu. Ten się aż dusi.
Tak, i on dalej tak warczy, jak je.
No tutaj masz ciuś.
Ten tak, o, patrz, patrz, patrz. Tak się denerwuje za każdym razem dalej. Ale mlaski. Nie wiemy, co z nim. Nie chodzi prosto. Jest w najgorszym stanie. Dziwnie chodzi nóżkami tylnymi. Miejmy nadzieję, że te 3 dni pomogą. O, nawet biegnie, bym powiedziała.
Wsadziliśmy kotki do starej klatki, która służyła dla naszych starych świnek morskich, bo mieliśmy ich dużo.
Chyba im się podoba. No tak, chyba tu wam lepiej niż na tym śmietnisku, co?
Dajemy właśnie im odrobaczenie od pani doktor, dlatego, bo ten czarny waży tylko 600 gram, to jest bardzo mało, więc on ma mniejszą dawkę.
Już Połknąć musi. No do góry buźka, buźka do góry, do góry, do góry, żeby połknął. Bo on musi wszystko połknąć, żeby nie wypluł.
Dobra.
Dobrze, dobrze, okej.
Proszę, jesteś wolny. Słyszysz to?
Model, tigerek. To jest pirania, bo jak je, to jest bardzo agresywny. I tutaj jest Gizmo. No dawaj, dawaj, dawaj. Super. I tak musi wszystko połknąć.
Koteczki są zainteresowane stawikiem. O, tutaj model. Tutaj pirania. Co tam u ciebie, pirania? <laughs> Spodobała mu się ta zabawka.
Mhm. Łapka kraba. <laughs> Subskrybujesz?
Słuchamy cię uważnie. No. Katastrofa, katastrofa. No, masakra, masakra. A lepiej się czujesz? Lepiej się czujesz? Powiedział, że się lepiej czuje. Ja chciałam się zapytać, jak panu wakacje minęły. A, rozumiem. Rozumiem, wszystko rozumiem. Lubi pan tutaj tą karmę mokrą? A gdzie pan idzie? Ja z panem wywiad jeszcze nie skończyłam, proszę pana. Lubi pan karmę? A, lubi, to dobrze.
Jak się fajnie bawi bryloczkiem, łapką kraba. Nie.
Do oczu mu pasuje.
Pasuje, no.
I to jest Fame MMA.
Fame MMA.
Na kogo kibicujesz? Czy na modela?
Na Tigera.
Raz, dwa, trzy. I model wygra.
No model wygrał, brawo! Spotkanie z lustrem. Gizmotek się spotkał z lustrem. O nie, no coś ty. No co ty? Serio?
Weź go sam, bo ma model.
No serio uderzyłeś się. Jest drugi Tigerek? Jest taki sam jak ty. <laughs> Czekaj, bo widzi, widzi. No co ty? Tu przyzwyczajemy na razie Tigerka do Frodusia.
Zostałem zastąpiony.
Tak. Pomalutku, pomalutku, zapachami, zapachami, bo Froduś niestety...
Tak, to jest pomalutku, już razem śpią.
Nie, na razie sobie leżą, bo Froduś nie bardzo. Nie za bardzo akceptuje, więc pomalutku musimy je tak bardzo pomalutku. Tigerek jest taki najspokojniejszy z wszystkich czterech.
Ale patrz, porównaj sobie tą stópkę do tej, widzisz to?
No, jest różnica. Duża różnica.
Wielka różnica.
Słuchajcie, wyszły na kosiarkę i kosiarka się zatrzymała automatycznie. To jest kosiarka, która wycina napisy z waszymi imionami. Tutaj mamy Julian i Alicja. Już pięknie zaczyna wyglądać. <laughs> Koteczki teraz będą sobie biegały. Tutaj na napisie Julian. No jak się wam podoba? Na trawniczku. Prawie wpadł do wody?
Trzymał się w ostatnim momencie.
No wiesz co?
Wiesz, jak on ucieka?
Ajeje. Tak?
Mówię ci, patrz, pójdę trochę za nim, on później ucieka.
Mhm.